Tu mam do ciebie pytanie, ponieważ to stawia pewnego rodzaju filozoficzną barierę. To znaczy, część firm dąży do specjalizacji, część firm dąży do tego, żeby być generalnym agentem do wszystkiego. No i jak ci się wydaje, która wizja w przyszłości wygra?
Hmm. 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 Pewnie agentem do wszystkiego i pewnie ci, którzy mają największe bańki, to zrealizują, czyli pewnie będzie to Apple z iPhone'em albo mam takiego newsa dotyczącego Samsunga, więc pewnie agent do wszystkiego.
Ja, ja generalnie właśnie widzę taką przyszłość, że okej, będzie agent do wszystkiego i powiedzmy taki większość ludzi będzie z tego korzystać, ale będzie też dużo specjalistycznych narzędzi, bo na przykład nie wierzę, że Manus będzie lepszy niż Gamma w, prezentu- w robieniu prezentacji, ale wystarczająco dobry, żeby zadowolić, nie wiem, większość ludzi, no nie?
Mhm.
Więc pewnie będzie taki y, rynek dwóch, rynek dwóch e, torów po prostu.
Mhm. No zobaczymy.